Krzyżnikiewicz Patryk, Dziedzic Damian, Karwaczyński Maciej, Lubecki Paweł, Łódzki Krystian, Marsy Mikołaj, Mączyński Maciej, Wielbida Filip, Wojdak Bartek. Czcigodny księże proboszczu, zebrani tu chłopcy proszą o dopuszczenie ich do spełnienia posługi ministrantów podczas sprawowania liturgii i odprawiania nabożeństw.
Czy zasługują na to, aby im powierzono tę zaszczytną służbę ministrantów w zgromadzeniu liturgicznym?
Tak, gdyż sumiennie uczestniczyli w przygotowaniu się do pełnienia tej posługi. Zostali pouczeni o wielkiej godności ministranta i jego obowiązkach, a swoją gotowość i pragnienie służenia przy ołtarzu.
Na znak przyjęcia Was do grona ministrantów przyjmijcie strój liturgiczny, którym będziecie służyć Bogu podczas świętych obrzędów. Weźmijcie tę miarę komże i barwne pelerynki, starajcie się o czystość duszy, poznawanie piękna liturgii Kościoła, o świadome, pobożne, czynne, owocne w niej uczestnictwo. Wspierajmy modlitwą, otaczajmy wdzięczną opieką, miłosiernemu Bogu polecajmy również Rodziców, rodzeństwo i bliskich. Niech zawsze towarzyszy im Boże błogosławieństwo przez Chrystusa Pana naszego. Bartek Bartek to jest wytrwał do końca jako ministrant, lektor, a potem małżeństwo daj Boże. Apostoł ministra. Tak, tak? Tobie też Bartek, żebyś wytrwał, żebyś był w kościele dla rodziców, dla nauczycieli w szkole i żebyś był dobrym kolegą. Tak, tak? Tak. Tobie też, Damian, życzę, żebyś był dobrym chłopcem, ministrantem, też uczestniczę, żeby kiedyś stanęli po tej drugiej stronie ołtarza. Nie wiem, tak, tak? Damian, tobie też życzę wszystkiego dobrego. Nie bój się, był taki skupiony dzisiaj, fajno. Życzę Ci, żebyś też był dobrym ministrantem, wytrwał do końca i potem kochamy Cię i chciałem Paweł, tydzień chyba najbardziej pierwszy, nie? Masz większy Paweł, trzymaj się. Wszystkiego dobrego. Mikołaj, tobie też życzę, żebyś był zawsze dobrym chłopcem, dobrym ministrantem, lektorem, no i żebyś był opieką dla rodziców. Maciek, a tobie też życzę, żebyś był dobrym chłopcem, dobrym ministrantem, szkole fajnej. Fajno, bardzo wiele i tobie też wszystkiego dobrego, uśmiechnij się, być taki skupiony, taki poważny. Trzymaj się. Maciek, tobie życzę wszystkiego dobrego, żebyś też dobrym chłopcem, żebyś wytrwał. Tak? Tak czy nie? No, to ty musisz wytrwać do końca. Trzymaj się. Krystian, ty posturę masz największą, masz być najbardziej chory i żebyś był podporą dla rodziców, dobrze? Blisko kościoła mieszkasz, tak samo się wytrwa. Trzymaj się.
Niech teraz przystąpią ci, którzy mają być dopuszczeni do posługi lektora. Czapiga Kamil, Fenc Rafał, Majka Paweł, Markiewicz Cyprian, Perekietka Paweł, Szuba Marcin.
Czcigodny księże proboszczu, zebrani tu młodzieńcy proszą o dopuszczenie ich do pełnienia posługi lektorów podczas sprawowania liturgii i odprawiania nabożeństw.
Czy zasługują na to, aby powierzono im zaszczytną służbę lektorów w zgromadzeniu liturgicznym?
Tak, albowiem przez godnie pełnioną posługę ministranta i przez sumienne uczestnictwo w przygotowaniu się do pełnienia nowej posługi lektora dali dowód swej duchowej dojrzałości i szczerej troski o sprawy Boże.
Na chwałę Boga Trójcy Świętej Jedynego przyjmujemy tych młodych chłopców do grona parafialnych lektorów. Bogu niech
Bogu niech będą dzięki.
Najmilsi na poproszenie Bożego, aby pobłogosławił tych młodych chłopców, którzy w zgromadzeniu liturgicznym byli przez nich kształtowani i wiernie przekazywani swoim siostrom i braciom przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twego Syna, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Błogosławieństwo teraz alb lektorskich i krzyży lektorskich.
Módlmy się. Boże Ojcze Święty, Stwórco świata i źródło życia, Ty nam dałeś swego Syna Jezusa Chrystusa jako naszego brata i Odkupiciela. On jest naszą drogą, prawdą i życiem, prosimy Cię, pobłogosław te alby, które będą nosić lektorzy podczas sprawowania liturgii i odprawiania nabożeństw. Pobłogosław te krzyże lektorskie, niech te białe alby i krzyże będą znakiem gotowości uważnego czytania i wiernego wypełniania Słowa Bożego przez Chrystusa Pana naszego.
Ksiądz proboszcz.
Gratuluję. Cały krzyżyk. Gratuluję. Mhm. Tak. No widzę. Mhm. Tak, tak. Gratuluję. Cieszę się bardzo, że już będzie dwóch lektorów w Perekietku. Tu również cieszę się, że jesteś dojrzała, że że pan jest lektorem. Trzymaj się. A tu to już drugi czy trzeci? Trzeci, drugi, no to też dwóch lektorów. Cieszę się bardzo.